Jedzie linia S jeden do Gdańska Śródmieście. Skład się zbliża. Oho, ho, pędzi. Albo jednak nie. M dość szybko jedzie. Linia S jeden do Gdańska Śródmieście, E N pięćdziesiąt siedem A K M siedemnaście osiemnaście Opolanka i E N pięćdziesiąt siedem A K M osiemset osiemdziesiąt siedemnaście osiemnaście Opolanka i osiemset osiemdziesiąt na linii S jeden Wejherowo Gdańsk Śródmieście. Taki trochę rarytas, bo jako jedyna chyba A K M K ma swoje imię.
Ja tu jestem
pięć dziewięć siedem dziewięć cztery linia S jeden Wejherowo Gdańsk Śródmieście.
Jeszcze nie jest.
Okej.
A ja jestem od czterech lat.
Okej. Trochę, trochę przerwać, ale
Już myślałem, że ktoś tam pije coś, co wiadomo, co się nie powinno pić w pociągu. I E N pięćdziesiąt siedem A K M siedemnaście osiemnaście Opolanka w duecie z E N pięćdziesiąt siedem A K M osiemset osiemdziesiąt kontynuują jazdę na linii S jeden do Gdańska Śródmieście. I A K M-ki pojechały.